Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer. Mamy wtorkowe popołudnie, w momencie gdy to nagrywam, a za oknem piękna pogoda, nie to co było rano, czyli chyba zero stopni. Ale dobra, wracamy z raportem. Tak, Matisz, wiem, miała być twoja powtórka, niestety nie miałem czasu jej pobrać. Wiedz, że w momencie jak to oglądasz, odcinek na przyszły tydzień jest już nagrany, tak więc będzie to twoja powtórka. A my wracamy do raportu. Jest to bitwa spotkaniowa na mapie Himmelsdorf. Kierowcą jest Gołąbisko L C A M X, czyli taki mały troll bitewny, rzekłbym. W sumie lubię ten czołg. Mało kto go nie lubi, że tak powiem. Chyba ten, kto dostaje w ciry, ewentualnie hmm, jakiś bardzo wysoki czołg z małym kątem patrzenia w dół, powiedzmy tak. Ponieważ L C podjedzie i pyk, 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 a osoba, która <clears throat> próbuje go zastrzelić, no niestety, ale nie może go dosięgnąć, ponieważ lufa tak nisko nie sięga, a czołg ten jest naprawdę niziutki. Wręcz powiedział, jest mniejszy niż maluch. W sumie i chyba jest, ale dobra, mniejsza w to. To jest taki, kurde, kabriolet dosłownie. Czyli tak, bitwa spotkaniowa na Himmelsdorfie. Już to powiedziałem. Gołąb, e, zabawi się w małego trolla. Jak widzicie, nie mam celownika wgranego. A jest to czysta gra. Niedawno robiłem reinstalkę, że tak powiem. Z własnych powodów. No ale co ja tam będę wam opowiadał o takich pierdołach. Um, czemu nie pojawiło się G T A? No niestety. W tamtym tygodniu miałem drugą zmianę w pracy, czyli od czternastej do dwudziestej drugiej. Czyli w domu nie było mnie od godziny dwunastej trzydzieści do godziny dwudziestej trzeciej. I centralnie jak wracałem do domu, wykąpać się, zjeść coś i spać. I tak to się mniej więcej u mnie ten, yy, wyglądał dzień. Wstawałem oczywiście dziewiąta, dziesiąta, trzeba było zrobić zakupy, bla bla bla, bla bla bla, każdy ma tam swoje potrzeby do zrobienia. No i co? No i brakło mi czasu, no, no nawet sam nie miałem czasu grać. Sobota tak samo, ale dobra, <laughs> Gołąb tutaj już wjechał na tyły, A T osiem zniszczony, czyli niszczyciel szóstego tieru. Nie będę mówił jakiej nacji, ponieważ Ostatnio coś mam problemy z rozróżnianiem, ale chyba francuski. Albo i nie. Dobra, nie mówię. Nie, muszę nadrobić zaległości, bo to komicznie wygląda to komentowanie. Jak widzicie, gołąb nie celuje. dwieście trzydzieści osiem V K trzy tysiące jeden H. E, tak, powiedziałem trzy tysiące jeden H, nie trzydzieści zero jeden. Jakoś tak z przyzwyczajenia oczywiście. Tak samo K W mówię, nie K V. Ale to wiecie, no. Wszystko umowne. Um, rykoszet w lewe. Go nie przybliża, ponieważ e, prawym przyciskiem oczywiście klika na przeciwnika, ma auto celowanie i tak sobie on tutaj wystrzeliwuje wszystkich od tyłu. Oczywiście przypominam, że L C to jest czołg lekki z haubicą, e, bez obrotowej wieży, czyli można by powiedzieć, że jest to taki bardzo mobilny niszczyciel, ale no, no nie chcę kłamać. No ale dobra. Um, dwieście siedemdziesiąt jeden w Tigera. Gołąb tutaj spojrzał na Ferdinanda. Ferdinand się nim nie zainteresował. Czyli gołąb celuje. Gołąb pewnie na cheatach wie, gdzie strzelać. dwieście dwadzieścia dziewięć Ferdka. Ile te działo ma średnich uszkodzeń? dwieście czterdzieści. Tak więc, jak widzicie, bardzo sporo. Mówię, to jest taki mobilny niszczyciel. No i dobra. Ferdinand zniszczony. Został do zniszczenia Type, Type pięćdziesiąt dziewięć, Panther, Type pięćdziesiąt osiem i Leopard. Wszyscy, jak widzicie, już są tam um, przy fladze. Nie wiem, jak inaczej to nazwać. W punkcie do zdobycia. Gołąb nie pokazał nam drifta niestety, lub kontrolowanego poślizgu. No i jedziemy. Za chwilkę gołąb tutaj e, zrobi co, coś, coś niebywale dziwnego. Czyli będzie strzelał tak, jakby chciał, a nie mógł. Ale to zobaczycie, co się stanie do końca. Ale dobrze, tu mamy Panterę za rogiem. Pantera też nie zauważyła przyjazdu gołąbka. Gołąb przybliża, celuje. dwieście pięćdziesiąt cztery. Oczywiście chowamy się na czas reloada. Jest to około jedenastu sekund.
A nawet może i mniej. No i sto sześćdziesiąt trzy w Panterę. Już tak bez konkretnego przycelowania. Oczywiście tutaj, e, gołąb stój to przez przypadek, ponieważ jeśli się najedzie na, przeciw-, na przeciwnika, bądź też na członka drużyny i wiecie, odpali konsolkę do wyboru jakichś tam tych opcji, to są inne. Ale dobrze, Gołąb tutaj chciał pomocy, no K W pięć nie chciało pomóc, mamy tutaj Type'a. Gołąb w sumie nie wiem, tak trochę na chama strzelił tutaj. A mogłeś nie strzelać, chwilę poczekać i byś miał czysty strzał. Niestety tylko prawdopodobnie uszkodziliśmy gąsienicę. Ale tutaj teraz nie trafił. dwieście osiemdziesiąt pięć, tak jak widzicie, sporo ponad średnią. To było dwieście czterdzieści. No i tutaj gołąb dostanie detrak.
Stoimy.
Tutaj przez chwilkę mogliśmy strzelić, tego nie zrobiliśmy. Teraz, jak widzicie, znowu gołąb strzelił tak troszkę na ślepo. Um, no i tutaj zrobi coś śmiesznego, czyli podjechał i strzelił. Co, co jak, no jak widzieliście, tak? Czołg się podniósł na torach i gołąb strzelił w powietrze. No i tutaj K W pięć nabił sobie piątego fraga. Bitwa się skończyła. E, ja szybko dokończę, dlaczego nie było raportów. Znaczy raportów i G T A w tym tygodniu. Raportu nie było, ponieważ nie miałem czasu go nagrać, a G T A nie ma, ponieważ nie miałem go czasu nagrać. Ale jako że mam teraz pierwszą zmianę, jestem po piętnastej w domu, mam czas na nagrywanie, mam czas na renderowanie, mam czas też na wysłanie. Tak więc z tej strony był l3ikmer, z tej tamtej strony jesteście wy. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pa pa.